Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. A dzisiaj będzie pierwszy odcinek z komputera na temat moich garażowych zakupów. Normalnie robię shortsy i wrzucam je wam po prostu na YouTube'a w formie shorta. Ale stwierdziłem, że tak będzie zabawniej. Mogę muzyczkę wrzucić, fajniejszy format i te sprawy, co nie? No to bez pitolenia. Osoby, które oglądają shortsy, wiedzą, o co chodzi. To jest mój klocek kolekcjonerski z WW3. Ja lubię te gry, ale kolekcjonerkę kupiłem. Otwieramy i patrzymy, co w środku. O, widzicie, już się usypuję. Dzisiaj powiem wam, dużo będzie retro z Xboxa. Pierwszego Xboxa. O, Batman mi się z dupy wyłączył, już go wyłączyłem. Dobra. Na pierwszy ogień Tony Hawk's Underground. Klasyka, kiedyś już go miałem na Xboxa, wam powiem. Bardzo fajna gierka. Jak ktoś lubi Tony'ego Pro Skatera, polecam. Następna gierka. Konflikt Desert Storm. FPS-ik. Jak widzicie, fajnie ma światło, odbija się, jest mocno, nie? <laughs> FPS-ik. Ratuję. Widać, że tu jest jakiś TTP, to FPS-a, nie grałem. Wygląda ciekawie, to wziąłem. Kolejna gierka. Shadow Ops Red Mercury, nie wiem. My English is so bad. Fajnie wygląda. Totali. 16+, chyba mogę grać, nie wiem. Jakby napisali 18+, mógłby być, wiecie, problem, co nie? <laughs> Następna gra Fight Club. O, to na pewno będziecie chcieli zobaczyć na live. O, tak. Fight Club. Nawet taki X-raya tu mają, zobaczcie z bliska. Wiecie, tam za blisko kamery, to teraz światłem wali. Po prostu podpiąłem sobie kamerę do mojego światełka, tu też by był ładniejszy obraz, widzicie, super płynny, co nie? Ruchy, te sprawy. Dobra, następna gierka. Mercenaries Playground of Destruction. Ciekawe, jak źle to przeczytałem bardzo. Tak gierka się prezentuje. A fajny czy nie? <laughs> To będę kładł, żebyście wiedzieli, ile tego jest. Już tyle. Następna gierka. Ghost Recon 2. Jedna z bardziej znanych serii swego czasu.
Widzicie, trochę tego jest, co nie? Jestem mikrofon, bo tam plecaczkiem. Dobra, co tam mamy? Następną. Konflikt Desert Storm 2. Kolejna giera. Widzicie, powiem tak, dużo monitariów dzisiaj wyrwałem ogólnie. Fajna cena była. Bardzo fajna miejscówka mi się trafiła, dużo wyrwałem. O, Medal of Honor Europe Assault. Tak poprawię, tak. Bardzo fajne. Następna giera. Kolejny Medal of Honor Frontline. Teraz mamy Frontline'a. Następna gierka. Conflict Global Storm. Global Storm. Storm. Widzicie, dzisiaj królują u mnie militaria na Xboxa. Ale spoko, będą jeszcze inne. Rainbow Six 3. Mam ją na kompa, ale wziąłem, bo tania była. Fajnie się trafiło. Kolejna gierka to będzie Full Spectrum Warrior. Full Spectrum Warrior THQ. Sami zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Trochę się dzisiaj wam powiem wykosztowałem, ale takie unikaty warto. Warto, warto. To prawie tyle z Xboxa, jeszcze joystick dorwałem, bardzo fajny, czerwony, podróbkę, co prawda. Nie oryginał, ale fajny, ale stan igła jak dla mnie, no zobaczcie. Fajnie się prezentuje, wejścia na karty ma. W bardzo ładnym stanie jest, naprawdę. Jestem z niego zadowolony. Bardzo dobry stan ma techniczny. Wszystkie okablowanie ma. Tak się prezentuje z bliska. Jestem zadowolony. Bardzo fajny padzik, będzie mi dobrze służył. Teraz gierka na podstawie filmu Zatura na Playa 2. Pamiętam, że widziałem za Szczyla ten film i tyle pamiętam. Jest to science fiction. Ciekawie gierka wygląda. Lata się dzieciakiem, z tego co widzę, jakiś robot. Jak mówię, za dzieciaka widziałem ten film, ale nic z niego nie pamiętam. Gra na podstawie filmu. Teraz przejdźmy do Playa 1. Trafiło się nam Gran Turismo 2. Ale to jeszcze jest nie wszystko, bo w środku jest jeszcze jedna gra, która była sprzedawana razem właśnie z tym. Kurwa. No właśnie, to otwieranie jest zepsute. Gran Turismo jest na dwóch płytach. O, udało się. I w środku co mamy? Mamy jeszcze drivera, jak widzicie. W środku mamy jeszcze drivera.
Dwie płyty z Gran Turismo, żeby nie było niedomówień. Normalnie są to tylko, wiecie, płyty z Gran Turismo, co nie? Jedynka. No, płyta numer 1, płyta numer 2, co nie? Jedna tu, jedna tu. Ale gościu dorzucił drivera. Bez oprawy, no to wziąłem, co nie? Co ja tu jeszcze mam? O, jest jeszcze jedna płytka. Na Playa trójkę. FIFA Street 3. Taka się trafiła, widzicie, luzem. Takiej opraweczce. To wziąłem. Teraz już coś, co kupiłem dla kogoś, a dla ja już pokażę i to nie jest gra. Ponad kilo klocków Lego. Młody się ucieszy, jak dostanie klocki Lego. <laughs> Od wujka. <laughs> No. To byłoby tyle. Mam nadzieję, że tutaj moje garażowe zakupy się wam spodobały. Jak widzicie, teraz tak na chillu je przedstawiłem, for fun, bo normalnie tak robię te shorty jednominutowe, tak pyk, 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 pyk. A jak tu widzicie, tak na luzie, na chillku popisałem wam gierki, powiedziałem coś, pokazałem oprawkę z każdej, co nie. Mam pytanie do was, ludzie. Wolicie format z gier garażowych, czyli takie moje zakupy, jak coś kupię w formie shorta, który jest trochę już u mnie na kanale, czy wolicie taki przykładowo ten format jako nowy? Który byście format garażowych zakupów woli? Typowo shortowy, taki do minuty, czy taki jak teraz? Dajcie znać w komentarzach. Na razie, hej!